Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na rynku w Żyrardowie. Mamy tutaj gołąbki, jest ich sześć sztuk. I idziemy na rynek. No i to tak. Nawet spory jest rynek. No i idziemy. Jesteśmy.
Tak się zarobiły.
Nic nie chcą, mówię, na drogę by polatały. Na, poleciały. Kurwa, na te murzyny.
Takie są. Ile za te murzyny?
Koszula.
Za parę?
Tak.
To młode są z tego roku.
Przyszedł do mnie wylot, nie wiem czy
Samiec mam, mam drugiego, ale...
Ja kupiłem wizytkę czarną na białym ogonie, tylko miała cztery pióra czarne. Sama podczas
W internecie będzie?
Ta.
O, moje dawaj.
Pocztowy, jak widać. Jasne.
U mnie tu zdjęcie zrób, u mnie, o!
Za chwilę. Jasne są.
Oj, chcesz coś kupić może?
Nie, ja tylko za wywrotkiem.
Co?
Za wywrotkiem tylko.
A to jest wywrotek jeden u mnie, jest.
Ale to żółty.
Co?
Za żółtym, sami są.
A, to u mnie czerwona wywrotka. O,
To to jest Berlin. To jest Widen.
A to się zna. Wywrotka. Jaka to wywrotka jest?
Znaczy tutaj nie ma wywrotka, to są Budapesty i te. Te widerki.
To nie dla mnie, to dla szwagra. Tutaj problem mam.
Jak nieraz coś nie, nie można.
Miał dwadzieścia.
Ile za te bociany?
Co?
Za te bociany.
Ojebany. Cztery dychy. Kupiłem samce, teraz a samiec kurwa nie mogę. Ale widziałeś kurwa z tego?
Ale młodych dużo macie?
To już jest będzie
Co jeden młody polityk.
O tym samiec. Ja to nie wiem.
Będzie przepalenie.
Może być samica.
Młody też?
Te cztery, pięć dych. Dwie pół dychy par.
Trzeci rok i za każdym razem, kurwa, każdego roku, kurwa, samica od niego.
Nawet spory rynek jest.
Co pan tak cyka?
Budapeszty są same.
Trzeba się zapytać, czy wolno. <laughs> No tak, a pan cyka.
Wolno.
Mnie, aby tak pan zdjęcie robił, to panu wie pan.
Nie, panu to nie, gołębią tylko.
<laughs> A tam masz więcej. Ile taki u pana kosztuje?
dziesięć złotych.
A ten drugi?
Też po dziesięć.
A to para nie?
Nie, to jest samica, to samiec. On ma trochę tutaj łapany jest.
Co?
Tamta też jest łapana.
Samiec.
Tak. Czerwony też jest samiec.
Jedzie tym samochodem, kurwa, się potem się.
Ładna para.
Wczoraj ładniejszy był, ale jest sprzedany.
A to co to za
Te jasne to są dwa samce.
To ile za dwóch?
dwadzieścia złotych.
piętnaście.
Nie, już za dużo i tak
Dwa złote opuść na farta już.
Nie.
A, opuść. Opuść weźmie obydwa i...
A jasne co masz?
Samca.
Tak. Nie chcę opuszczać, ma rację.
No pokaż tego samczyka tego rabciatego.
Chłopak.
To białogonek, tak?
Brawo.
On jest luźny.
Tak, znaczy łapany był ostatnio dwa dni temu.
Młody.
Obydwoje.
Tak, znaczy tamten był wcześniej trochę.
Nowa samce, tak?
Młodych łapany.
Czerwony samiec to samica jest ta, korniata.
A za niego ile chcesz?
Co?
dziesięć złotych.
Tak chodzą po, po tym, po, po tym, zasiana pszenica tam jest na tym, to... Nie, nie, tak bym go nie złapał.
To jest, jest samica nie ma, tak?
Kurwa, ja wyłapałem kiedyś połowę gołębi sąsiadowi.
To samiec jest.
Ta samica nie ma samicy.
I dwadzieścia
Samica korniata jest.
Która?
Tutaj.
połowę gołębi. A to siny nie mogłem złapać, a na ten robiłem.
A to w parze oni są?
Nie, to są łapane. Czerwony jest tylko, znaczy.
Ósemaka ci dać za niego?
Dobra. Niech pan bierze.
To za samicę ile chcesz?
dziesięć złotych.
Które? Co to? Cała para jest, samiec. Cała para. Samca chcesz, samicę?
Korenia też to jest.
Samica.
Ile?
dziesięć złotych.
Cała para jest Patryk.
Ile?
dziesięć złotych.
I para dychę też, jak chce ta dycha. Ta samica jest. Jak potrzeba.
Samca na, na, na tego samca.
Całą parę?
To żałobny.
Tak.
Dawaj jeszcze jednego. Dawaj dychę.
Ósemę dam.
Za osiem?
Ósemę już. Niech idzie.
Dobra, niech będzie.
Samiec, samica to żałobne?
Sam, samiec.
Ile za niego chcesz?
dwadzieścia złotych.
Czemu związany?
Bo sąsiad związał, ja go nie związywałem już. Znaczy to też jest łapany.
O, przelot.
Jak przelot? Nie jest przelot.
Dychę jak chcesz, to mogę ci dać za niego.
Nie.
A co to czerwone?
Samiec.
Ja też pracuję i jeżdżę, kurwa, więc... Grzesiu, ja będę chciał wypożyczyć.
Przepraszam.
No nie ma, to orlik biały.
Co interesuje? Perłowy nie do wydania.
Sprzedał pan wyszwance?
Eee, samicę sprzedałem, kurde.
A driery jest?
No nie wziąłem go, nie, nie pomyślałem nawet.
A za murzyny ile?
Eee, tak po, jak na sztuki, po piętnaście złotych można sobie wybrać. A jak wszystkie cztery po dychu. Ładne murzyny, rabciate, koroniate.
Mamy, mamy lepszy trochę.
Aha, to taka sprawa jest. To cholera, zapomniałem o tym dryjerku. Ja o nim nie pamiętam, ale się rozgruchał już teraz.
Ja już kupiłem, ale czerwoną oprawę ma.
Aha. Aha. To będzie w tym internecie?
Tak.
A to jest, yy, nie wiem, jakaś nowa chyba będzie firma, tak?
No, powoli już.
Aha. Chodzisz na rynek?
No.
<laughs> Jest, widzę, tam paru mam takich, co oglądam ich, tam nawet subskrybuję i daję łapkę w górę, <laughs> mówię.
A Huberta pan zna?
No, znaczy mam go, mam.
No to ja mam od niego bociany.
A, Bociany Huberta.
A.
No, no, tak.
I te krzyżaki, jak to się mówi.
<laughs> On tam pokazywał i te gołębie w, w gołębniku i...
On był u nas.
Tak?
No.
A jeszcze tutaj drugi Andrzej jakiś chyba jest.
Z Elbląga.
Co?
Z Elbląga.
Chyba tak, z Elbląga.
Murzyny ma teraz.
I jeszcze tutaj jest chłopaki z, od nas z Żyrardowa są też.
Z Żyrardowa.
No.
Dzwonił ostatnio do mnie. Po Budapesta.
No i jak możesz obejrzeć gołębie, ale też tam specjalnie tym nie ma co na co patrzeć, tak żeby tam były jakieś okazy, jakieś ładne. Przeważnie jest tak, rynek pokazywany, bo ten z, z Elbląga czy nie, Sulejówek często jest pokazywany, to nie wiem, który tam.
Że... To mili chyba.
Yy, nie wiem, to mi się myli, bo tam nie zapamiętuję. W każdym razie ja każdemu łapkę daję, także
Ale w Sulejówku to drogo strasznie jest.
no drogie, właśnie dlatego mówię, te ceny powinny być tak jak w Sulejówku, a tutaj u nas to nie, nie ma tak.
Tutaj jest mniejsze.
Tu jak powiesz za gołębia dwadzieścia złotych, to każdy, a tam za kasztany żółte miał, ładne były, osiemset złotych powiedział za parę.
W Skierniewicach dwieście, ale mamy lepsze. To kupywa się po trzydzieści złotych w Skierniewicach.
No, no, a tam para kasztanów osiemset złotych, ale kurwa, to, to, to jest kawał grosza osiemset złotych.
Może Kalwarii są też jeszcze. Dobra.
No to nie będą miały, no.
Ile za te winery?
Ile? Sześć dych? Tak, to jest.
No to dobrze, jak to tak, ale
Tu po, po, po pójdę może. A to nie moje, nie. Nie. Dobra, dobra, dobra.
Tam brat. A on mówi, eee, tam siedzi kobieta go tam szanuje, mówi to.
Józiek się cieszy, bo... To chodź tam zobaczymy. No ale zdziwiło mnie tak, to kurwa wyskoczył. Grzesiu? Ciota tam stoi. Mówi, że nic nie sprzedał przez ciebie.
Nie, to nie, to wszystko szósta stoi i dlatego.
Stałem się, że ogniczki nikt nie łapał.
Ile za te Budapeszty?
Które?
Za tego samca po prawej.
Cała para ich jest, ale mogę oddzielnie.
A ile za nie?
Ale to będzie na jutro.
Nie tu.
Jasny był, albo luźna jasnego, albo jastrząb, albo cholera, albo kot za płotem. Albo kot za płotem.
Spory rynek jest. Tutaj przejdziemy.
Przychodzę, patrzę, znów nie.
Ile za tego korniatego Budapeszta?
trzydzieści złotych. Nagrywa to chłopak. No u nas tak było. Ja już robiłem.
Ja wiem. A ile za te jasne?
sto siedemdziesiąt złotych. Jak wszystkie chcesz, to po pięć dyszek ci puszczę.
Za sztukę? Dobra. I to na tyle będzie. Z rynku jeszcze może coś nagramy w domu. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.